Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Tańca Brzucha z Tahirą. Dziś zajmiemy się czymś, co po polsku możemy nazwać drżeniem. Po angielsku będzie to shimmy, taką też nazwę stosujemy sobie w polskiej terminologii tańca brzucha. To drżenie, czyli to shimmy, będziemy nanosić na ramiona, stąd nazwa shimmy ramionowe. Zanim przejdziemy do ćwiczeń, chcę Wam przypomnieć, że cały czas możecie dołączyć do kursu tańca brzucha dla początkujących od A do Z. Jest to kurs w formie online, macie tam więcej ćwiczeń, więcej tłumaczeń, ćwiczenia z muzyką, kombinacje, łączenie tych ruchów w całą choreografię. Link do kursu zostawiam Wam na dole w opisie filmu. A my przechodzimy sobie już do dzisiejszego ćwiczenia. Będziemy pracować ramionami w sposób dosyć charakterystyczny. Ramię powinno pracować po linii prostej, do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu, mniej więcej w równym zakresie. Czyli jeżeli mam wyciągniętą rękę, ramię będzie pracować tak, jakby było przebite na takim kiju. Przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył, przód, tył. Czyli widzicie, że nie mamy przenoszenia tego ramienia górą, tylko cały czas linia prosta, ramię pracuje do przodu, do tyłu. To jest nasza baza. I teraz na co zwrócić uwagę? Całą resztę ciała chcemy zostawić w izolacji. Ramię pracuje tylko do łokcia, czyli w łokciu mamy zawias, tu się kończy ruch, pracuje tylko, no to jest całe ramię, tak? <laughs> Czyli pracuje całe ramię, reszta ręki pozostaje w względnym bezruchu. Możecie sobie wypróbować zrobić to ćwiczenie łapiąc się za krzesło albo stając w futrynie drzwi, opierając ręce tak, żeby mieć tutaj luz w łokciach. I cały czas będziemy pracować tym ramieniem. Spróbujmy sobie z prawą ręką. Tu oczywiście cały czas nasza postawa prawidłowa, czyli ramię pracuje przód, tył, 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 przód, tył. I to samo druga ręka, czyli lewa i przód, tył, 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 przód, tył. I naszym zadaniem jest teraz wykonać to ćwiczenie na przemian, czyli ramiona cały czas pracują, kiedy jedno jest z przodu, drugie jest z tyłu na zmianę. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, do łokcia, reszta ręki pozostaje nienaruszona, czyli mamy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i przyspieszamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, Dwa, dwa, przyspieszamy, ta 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 ta. I jeśli przyspieszymy jeszcze bardziej, taka, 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 ta, to wychodzi nam właśnie ruch, który nazywa się shimmy ramionowe. Czyli oczywiście naturalnym jest to, że będzie nam pracować też klatka piersiowa siłą rzeczy, tak jesteśmy zbudowane. Natomiast cały czas ramiona pracują na zmianę, ręce pozostają w miarę w bezruchu, ta dalsza część ręki i bioderka też zostają w izolacji, czyli nic nam się tutaj nie rusza, pracuje nam tylko góra taka, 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 ta. I tak powstaje nam właśnie shimmy ramionowe. Dajcie znać w komentarzach pod spodem, czy udało Wam się wykonać ruch lub czy ewentualnie miałyście jakieś z nim trudności. Jeśli macie jakieś pytania, też zostawcie komentarz, oczywiście odpowiem. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie lajka i subskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić nowych lekcji. A my widzimy się tutaj za tydzień z nowym ruchem. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia, pa!